Chciałbym dostać jakiś super prezent na święta. Błagam, czy mogę coś z Palion Style? O Jezu, nie wierzę, marzenia się spełniają. Ile prezentów z Palion Style. Dziękuję. A jeśli ty chcesz zdobyć taki piękny prezent, możecie zamówić coś na Palion Style. Jest pełno rzeczy, na pewno coś dla siebie znajdziecie w te święta. Ale moi drodzy, witam serdecznie w nowym odcinku, już po premierze Zielone 3. Mam nadzieję, że wam się pioseneczka bardzo spodobała, bo bardzo dużo łapek zostawiliście pod nią. Bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie, moi drodzy, bo starałem się jak nigdy i bardzo wam się spodobało, także jestem bardzo zadowolony. Przyjaciele, dzisiaj będzie piękny film, bo... A, w sumie zanim wam powiem, jaki będzie film, oczywiście z McDonaldem, który jest tam i z Lolo, to chcę wam przypomnieć o tym, że do 19 grudnia, czyli ostatni dzień, jutro będzie jeszcze dostawa do świąt. Także moi drodzy, zróbcie sobie zakupy na Palion Style jeszcze, póki będzie dostawa na święta, bo potem już nie damy rady po prostu dowieść tego na święta. Także róbcie zakupy, zamawiajcie sobie do 19 grudnia, moi drodzy. Rzeczy z Palion Style, zapraszam serdecznie, macie link w opisie. Dziękuję wszystkim oczywiście za zamówionka. I pamiętajcie, nowa pula biletów, Warszawa, moi drodzy. Jest nowa pula biletów, będzie nowy koncert w Warszawie, bo już wyprzedała się cała po prostu trasa jakby. I będzie drugi koncert w Warszawie, także jeżeli ktoś nie zdążył kupić biletu do Warszawy, to teraz są nowe bilety, macie link w opisie, także nowe bilety możecie sobie zakupić. Biletu nie muszą tam dowieźć, więc możecie to kupić nawet 23 grudnia bilet. Dobra, no to co? Idziemy po Lolo, moi drodzy, i dzisiaj Lolo zatrudniamy w McDonaldzie. Dokładnie, przyjaciele. Do McDonalda pójdziemy dzisiaj razem z Lolo i Lolo będzie pracował w McDonaldzie. A co najlepsze, ja jako 5 różnych pracowników potem przyjdę do niego i będę różnymi personami, czyli bezdomnym, bogatym gościem jakimś tam i tak dalej, moi drodzy. Także odcinek będzie bardzo ciekawy, oglądajcie do samiutkiego końca, a teraz idziemy po Lolo. Lolo, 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 lolo,
No i właśnie tak, widzowie. Co ty mi krzyczysz?
Ale dobra piosenka świąteczna. Co ty?
No dobra, nagrywałem. Dobra, no co chcesz ode mnie?
Lolo nagrywa, moi drodzy, dziękujemy razem z Lolo za ponad 20 tysięcy subów na kanale Lolo.
No właśnie.
Kto jeszcze nie subskrybuje kanału Lolo, zapraszamy serdecznie, tam są nowe filmy i będą za niedługo codziennie, także widzowie, zapraszam serdecznie na kanał Lolo, subskrybuj.
Lolo kanał. A czemu to są dwa suby? Ja mam więcej suba.
Czemu to są dwa suby? Właśnie, czemu to są dwa suby?
Muszę to zmienić, a ja to zmienię,
Trzeba to zmienić, ale no co, widzicie, Lolo ma sprzęt cały czas rozłożony i działa. Lolo, ale dzisiaj zanim będziesz nagrywać, to będziesz pracować w jednym bardzo, bardzo ciekawym miejscu.
No. Jakim miejscu? Powiedz mi, ja chcę wiedzieć.
Zapraszam serdecznie za mną, zapraszam. Albo nie, bo w sumie tak musisz być tutaj, więc Ja ci tam wysłałem strój.
No dobra.
Załóż strój, ja ci wysłałem strój.
Dobra.
Zobaczymy.
Okej.
Załóż sobie strój i będziesz wiedział już pewnie, o co chodzi, jak już założysz ten strój, który ci dałem.
Co jest? Założyłem!
Lolo! Troszkę no, dziwne masz nogi, ale to chyba nieważne, nie?
Ej! No, bo to moja wełna tak wiesz, tak źle się układa.
No.
Ja myślałem, że będę dzisiaj pracował w Palion Style.
Tak.
Ale dobra, no mogę pracować w McDonaldzie.
W McDonaldzie! Lolo, w McDonaldzie! Jest dużo klientów, mi pisało, że chce przyjść, także będą bardzo ciekawe osoby do ciebie przychodzić, także uważaj.
Juuu! Okej. Dobra.
Ale wytłumaczę ci, na czym polega praca w McDonaldzie.
A ja mam pytanie tylko. Ja mam tylko pytanko, czy ja mogę pobierać pieniążki w postaci mleczy?
Jak wolisz, nie? To dla nich może być lepiej nawet.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Jak będziesz chciał, nie?
To idziemy do Maka. Dobra, super, ja się mega cieszę, będzie fajnie.
O to idziemy, idziemy. Patrz, jaki ładny McDonald's. Nie wiem, czy tu kiedykolwiek byłeś w ogóle, Lolo.
Byłem, byłem, byłem.
Byłeś? O, jak to jest wszystko zaśnieżone, nie mogę.
No pewnie, że byłem. No, trzeba odśnieżyć, firma tutaj odśnieżająca.
O, o. Lolo, teraz tak, wszystkie rzeczy będziesz musiał tutaj poustawiać, żeby było widać, co można kupić w tym McDonaldzie.
Okej.
Tu jest reklama, tutaj widzisz, jest napisane, co można zamówić sobie.
To zaraz to zrobię.
Ale dziw, to jest jakieś...
Dobra.
To jest z jakiegoś innego kraju w ogóle ten, do zamówienia.
No to jest z Lolowic, to są Lolowice.
No dobra, chodź, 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 z Lolowic. Patrz, tutaj masz magazyn. Schodzimy tutaj.
Magazyn, okej, to z magazynu wezmę rzeczy.
W tym miejscu jest magazyn i w tym magazynie masz wszystkie właśnie rzeczy do McDonalda, kurczaki, możesz tu smażyć, masz tutaj przepalarki i tu jest safe, za żadne skarby nie daj, znaczy nie wejdzie nikt, bo jest bedrock tam.
Dobra. Okej, dobra. No to jest bedrock w ogóle, czemu tam nie można jest bedrock?
No tata hejtera to zrobił, nie wiem, czy kiedykolwiek uda nam się tutaj zniszczyć.
A,
Ale widzisz, jest tutaj pełno rzeczy, tu już są zrobione rzeczy niektóre, także pozanoś tam je wszystkie, tu są dostawy ewentualnie.
no to głupek. Okej.
I co?
Dobra.
No to Lolo, życzę ci powodzenia, uważaj na klientów, nie daj się zwieść, nie dawaj nic za darmo, masz pobierać opłaty normalnie i masz być twardy.
Dobra. Dobra. Dobra, ej, mega się cieszę. Dobra, dzięki, dzięki, to idę pracować.
Bądź twardy, Lolo! Dobra, moi drodzy, teraz ja idę się powoli przebierać z jakichś innych ludzi.
Będę.
Powoli i zobaczymy. Ej, czy ja słyszałem jakiegoś osadnika? Będziemy się przebierać w innych ludzi i zobaczymy, czy Lolo poradzi sobie, moi drodzy, z budową, czy z pracą w McDonaldzie przy takich personach. Także idziemy się zamienić w pierwszą osobę!
Ja Lulu, moi drodzy, teraz ja jako Lulu pójdziemy do Lolo. Tak, widzowie, ja od początku jestem Lulu i wydaje mi się, że będę bardzo, bardzo długo tą Lulu. I to chyba bardzo długo, ponieważ Lolo się troszkę tu zakochał w tej owcy różowej. Ale co? Zobaczymy. Idziemy teraz zrobić zakupy. Pierwszy klient Lulu będzie taki, no, prosty, bo Lulu nic nie zrobi takiego złego. Więc idziemy. Problem, nie mam mleczy. <gasps> Nie mam mleczy. Dobra, wezmę tylko jednego. Wezmę tylko... Muszę tylko głos teraz nastawić. <clears throat> Wezmę tylko jednego mlecza. Muszę tak gadać, wiecie, jak taka dziewczyna. Dziewczyna. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy do niego.
Halo, puk, puk. Dzień dobry.
Tam, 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 tam.
Dzień dobry. Lolo?
A,
Czy ty tu pracujesz?
nie, tak, dzień dobry. Ej, Lulu, bo ja nie mogę tutaj, bo ja w pracy jestem.
Czy ty tu ale ja tu przyszłam, ale ja uwielbiam McDonalda.
Ja, wiesz, pracuję.
Ja przyszłam tutaj coś zamówić.
Okej. To poczekaj, ja ci pokażę, ja teraz będę pracownikiem. Tylko czekaj, patrz to, muszę zrobić wejście. Dzień dobry, tutaj Lolo, pracownik McDonald's. W czym mogę pomóc?
Wow, jaki ogier.
Fajnie, co? Fajnie, nie?
No dobrze, co my tu mamy?
Dobra.
To tu jest pokazane, co można zamówić, tak?
Tak jest, dokładnie. Mamy tutaj, zobacz, mamy tutaj kole, mamy fryteczki, mamy Big Mac, mamy Happy Meal. Ja jestem taki happy, jak ciebie widzę, wiesz, o co chodzi. Mamy też tutaj nuggetsy z kurczaczka, mamy McWrapa i fileto fisha.
<gasps> Dziękuję. Mhm. <laughs> Fileto fish. Ja bym chciała Happy Meala.
U, dobra, a z jaką zabaweczką?
Z jakąś fajną zabawką.
Dobra, to ja tutaj daję tobie, proszę, Happy Meala. Happy Meal number one. Proszę zamówienie tutaj, proszę przyjąć.
A co, jaka tam jest zabawka?
Zaraz ci podam zabaweczkę, to się osobno wybiera.
Mhm. Osobno? O!
No.
Okej. To...
Proszę bardzo, a tutaj jest osobna zabaweczka.
<gasps> Zabawkowy aparat!
Właśnie, nie zabawkowy, ukradłem szefowi.
Proszę.
<laughs> Nie, meczyka nie chcę, to jest dla ciebie, za darmo, na koszt firmy.
Jak szef... Nie, ej. A za darmo, ale to nie mogę tego przyjąć, jak to kradzież.
Nie, cicho, nie mów nic po prostu papilonowi.
Lolo, tak się nie robi. Halo, tu była kradzież.
Cicho. Ej, co ty mówisz, Lulu? To jest prezent ode mnie dla ciebie.
No co?
Tylko nie mów papilonowi, bo jak powiesz papilonowi, to mnie wyleje z roboty, a to mój pierwszy dzień. Czemu robisz mi zdjęcie?
Nie, nie mam papieru, nie zrobię ci zdjęcia.
No to dam ci papier. Masz papier.
Ui, to działa.
Proszę, możesz mi zrobić foteczkę i sobie powiesić nad łóżkiem.
Ja.
Co, podoba ci się?
Lolo, Lolo jako pracownik McDonalda.
Jakie piękne! Ej, pięknie to wygląda. Ej, weź sobie na pamiątkę tą foteczkę.
Idę robić zdjęcia.
Będziesz miała.
Lolo, trzymaj się, pa, pa, pa.
Włóż do portfela sobie. Dobra, a Lulu, poczekaj sekundkę.
Coś dzieje?
A, czekaj, ja wyjdę do ciebie, dobra?
Mhm.
A czy dasz się zaprosić tutaj może gdzieś w McDonaldzie na jakieś spotkanko?
To w McDonaldzie. A no, a może...
No, tak romantycznie.
Ja się stresuję. Może tak, chciałabym, ale nie wiem, czy jeszcze teraz.
Dobra. Nie, to spokojnie, to się przemyśl, mi się nie spieszy, ja jestem cierpliwy, ale jak coś, to będziemy pod telefonikiem, dobra?
Okej, mam twoje zdjęcia, pa, pa.
Włóż do portfela sobie, papa. Pa. Ale jesteś fajna.
A, widzowie, widzowie.
Widzowie, Lolo mnie chciał na randkę zaprosić do McDonalda. Co tu się dzieje? Dobra, zmieniam personę, tego wystarczy.
Moi drodzy, teraz pójdziemy tam jako bezdomny i będziemy chcieli wyżebrać cokolwiek z McDonalda, widzowie. Tak, to będzie, no wiele, wiele postaci dzisiaj będzie, tak sobie zobaczymy. A ja muszę, halo, ja jestem bezdomny! Muszę przyzwyczaić, może troszkę mniej O, teraz. Halo, ja jestem bezdomny. Dobra, widzowie, lecimy z tym. O, jak mi dzisiaj nic nie wyszło.
O! Przepraszam, przepraszam bardzo, ale czy pan miejsc nie pomylił trochę, bo tutaj jest, mamy McDonald's.
Proszę pana, ja ledwo uzbierałem na bułkę ostatnio, ja potrzebuję czegoś. Czy pan jest dobrym człowiekiem?
No ja jestem dobrym człowiekiem, jestem dobrą owcą w sumie bardziej niż człowiekiem.
Ja tylko chcę troszkę jedzenia. Nie chcę żadnego alkoholu, nic. Ja tylko chciałbym tutaj po prostu kanapkę, żeby coś zjeść.
No dobrze. Wie pan co? Wie pan co, no teoretycznie dostałem zakaz, żeby dawać coś za darmo, ale wiem, że pan potrzebuje i trzeba pomagać sobie, bo pomaganie jest ważne.
Mhm. Ja nie mogę. Rodziny nie mam. Nie mam nikogo.
Dobra, wie pan co, wie pan co?
Jest tragedia.
Nie, nie, spokojnie, ja mogę pana nawet przytulić.
Nie.
No nie, no nie mogę pana przytulić, niech pan przyjdzie do mnie.
Nie. Nie.
No nie, no spokojnie, a jak pan się nazywa?
Ja chcę tylko kanapkę, młody człowieku. Czy możesz mi to uczynić?
Jestem młodą owcą, a nie człowiekiem. Wszystko dobrze? No dobra, to niech pan idzie ze mną w takim razie. Ja pana zaprowadzę, ale to musi być na sekret, dobrze?
Tylko nie mam pieniędzy. Mam tylko i wyłącznie to.
No ja wiem, że pan nie ma pieniędzy. Pan tego mleczyka sobie zostawi na pamiątkę i na szczęście. Ja nie chcę żadnych pieniędzy.
O, bardzo dziękuję, młody człowieku, jesteś kochany.
Ja mam... Młoda owco, ile mam razy panu przypomnieć? Niech pan ze mną pójdzie, chodź pan.
Młoda owco.
Chodź pan ze mną. Szybko.
Gdzie? Ja tu mogę wchodzić?
Do magazynu.
To chyba nielegalne.
Nie może pan... Cicho, nie może pan, ale nie ma tutaj szefa, więc szef nic nie zrobi. Chodź pan.
Gdzie my... O?
No na dół idziemy.
Co?
Dobra, dobra, wie pan co? Ja jestem zmieniaczem życia. Ja pana wyprowadzę na prostą. Pan będzie dzisiaj mega najedzony.
<gasps> Nie, co tu się dzieje? Ile tu jest jedzenia?
Może pan wziąć sobie wszystko, ile chce i co chce, a ja za to po prostu zapłacę.
Żartujesz.
Tak, no to jest, wie pan, to youtuberzy tak często robią, nie? Takie odcinki.
Żartujesz.
A ja jestem teraz youtuberem, wie pan? Ma pan YouTube?
Żartujesz.
No nie żartuję, ma pan YouTube'a? Ej! Co to było?
Co?
Pan chyba rzucił we mnie czymś.
To czasem lubię się tego napić.
Ale pan miał jeść, a nie pić.
Lubię czasem się to wypić.
Ale proszę pana, proszę mi stąd wyjść, pan miał jeść, a nie pić.
Dobra, biorę. Biorę co moje. Ha! Wszystko za darmo. Co za głupiec.
No nie za darmo, no ja muszę to zapłacić, nie?
Ciekawe, co szef sobie pomyśli.
No co pomyśli?
Wszystko za darmo. Wszystko za darmo. Cały magazyn panu zabrałem. Ha, ha, ha. Co teraz? Idę ułożyć sobie życie.
No to nic, no. No i bardzo dobrze, ale mogę, może milszy troszeczkę być, co? Ja jestem tutaj miłą owcą, a pan co odwala? Manianę jakąś.
Pan dał mi wszystko za darmo. Że w życiu tak łatwo.
No bo jestem miły.
Jako bezdomny więcej zarabiam niż jako osoba w pracy.
Idę to wszystko teraz sprzedać.
Co?
I to twoja wina, młody człowieku.
Pan mnie oszukał!
Łatwowierny jesteś, młody człowieku.
Pan mnie oszukał! Ja na policję zaraz dzwonię i zaraz będzie koniec!
Młody człowieku, idę stąd.
Nie, na policję idziemy!
Nie, młody człowieku, nie, młody człowieku, nie, nie, nie.
Oddawaj mi to żarcie! Ja wszystko powiem szefowi!
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Ale głupek!
Zostaw mnie, zostaw mnie. Ha, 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 ha.
Dobra, widzowie, no. Ciekawe, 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 co teraz Lolo zrobi. Pójdźmy teraz jako zwykły ja. Jako zwykły ja tam pójdę i widzowie sprawdzimy, jak on się teraz czuje po tej kradzieży. Lalalalalalala. Idziemy, idziemy do niego, moi drodzy. Oczywiście oddamy mu te rzeczy, ale zaraz, zaraz, ja to wszystko ułożę, zaraz zobaczycie. Dobra, idziemy do środka. Lolo, powiedz mi, co się stało?
<laughs> Okradli mnie!
Czemu jakiś bezdomny ziomek niósł kilka staków jedzenia z McDonalda?
No bo mnie okradli!
Oczywiście udało mi się wszystko zabrać, ale powiedz mi, co tu się stało?
No bo jak mam za dobre serce i on do mnie przyszedł i powiedział, że jest biedny i chce jeść, a ja mu powiedziałem, że mu zapłacę za wszystko, co...
Ale nie możesz tak, Lolo, to mogłeś mu dać jedną paczkę frytek i tyle, ale nie, że ty mu dałeś pół magazynu, no.
No ale ja chciałem, żeby on się najadł i wyszedł na prostą, ja jestem...
Lolo, ale widzisz, co zrobił, to był jakiś niewdzięcznik.
No dobre. No ale... No dobra, no masz rację. A jak ty to odebrałeś w ogóle? Skąd ty to masz?
Uważaj na takich ludzi. No, widziałem, że to jest jakiś szemrany typ. No, z kieszeni mu wylatowały frytki normalnie z McDonalda.
No tak.
Tragedia. No.
No dobra, wiesz co?
Także uważaj teraz na takich ludzi, rozumiesz?
A może ogarniemy tu jakąś ochronę, bo ja jestem biedną owcą, a ochrona by się przydała.
Ochrony nie będzie, jesteś sam swoją ochroną, Lolo.
No dobra.
Musisz se dać radę, musisz se dać radę, Lolo.
Papa.
Poradzisz sobie w tym ciężkim świecie. Dobra, idziemy się przebrać za kolejną osobę.
Witam, to ja, pan dostojny, mam kupę pieniędzy, willę i innych rzeczy. Muszę mówić takim głosem, bo mam takiego wielkiego wąsa. Moi drodzy, bardzo fajny skin, co? Bardzo, bardzo, bardzo fajny skin. Muszę mówić takim głosem, żeby mnie zrozumiał uważnie. Także będę mówił takim głosem cały czas. Dużo mleczy. Dobra, idziemy. Witam serdecznie, to ja, dostojny pan Wacław.
Dzień dobry, panie Wacławie, w czym mogę pomóc? Tutaj oczywiście McDonald's na Palionowie.
Witam. Witam. Przychodzę do tego lokalu z powodu mojego bólu brzusznego. Chciałbym kupić coś do jedzenia, ponieważ jestem bardzo głodny. To ja, dostojny pan z wielkim wąsem.
Mhm. Nieźle, fajny wąs, dziadu. Przepraszam, dziadku, przepraszam, dostojny panie, pomyliło mi się, ale wygląda pan...
Zważaj na słowa,
No, bo co?
bo FBI naśle na ten lokal.
FBI to ty wybijaj z mojego McDonalda. Co ty myślisz?
Jak ty śmiesz tak mówić do starszego starca?
Dobra. Co chcesz żreć? Jeść, znaczy się.
Ja, jako dostojny pan i najmądrzejszy, najbogatszy człowiek na całym świecie, chciałbym porozmawiać z panem o tym, co tu jest dobrego.
No.
No nie widzi pan, że ma przecież pokazaną wystawkę, co to ja będę musiał mówić po kolei, co to mamy do żarcia? Mamy tutaj do żarcia kole i to panu powinno wystarczyć.
Ale to jest do jedzenia, bo ja normalnie to jem tylko homary.
Homary? No to może filetofisza.
Owoce morza.
Może filetofish.
O, filetofish, to rozumiem, że to ryba, tak?
No znaczy kiedyś to było rybą, dzisiaj to jest filetofishem.
Okej.
No, to ile pan tego sobie zażyczy?
Ja, jako dostojny pan, życzyłbym sobie 34 takie filetofisze. Dla całej mojej dostojnej rodziny.
No dobra, no i co?
Jak wiesz, mamy wielki pałac na uboczu. Wraz wszyscy się nas boją.
No nie wiem.
Jesteśmy najlepszymi, najbogatszymi człowiekami.
Dobra, płaci pan czy gada? Płaci pan czy gada?
To ja, pan dostojny, dostojny pan.
Kolejka się robi szybciej. Płaci pan czy gada?
Nikogo tu nie ma.
No już są, czekają.
To ja, dostojny pan.
Będzie za
Chciałbym dostać jakiegoś filetofisza.
64 mlecze poproszę. Tu.
Żadna kwota.
Dziękuję bardzo. To jest 61, nie 64. No, dziękuję. A napiwek jakiś może? Ale tak mało? Jest pan za...
To ja, dostojny pan.
Nie.
Na piwku nie zostawiamy w takich lokalach biednych.
Żałosne, żałosne. Dobra, ma pan te filetofisze, bo ja normalnie już z panem nie wytrzymam. Niech pan lepiej idzie, nie wiem co robić. No,
To ja, dostojny pan.
ma pan. Żegnam.
34 miały być.
Jezu. Nic nie dasz zarobić, chłopie.
To ja, dostojny pan, ojciec wszystkich synów.
Zejdź mi z lady, no co ty robisz?
Moi drodzy, jestem największym, dostojnym, najbogatszym panem.
Wypadł stąd. Ale jesteś...
A, jestem najlepszy. Wychodzę nie drzwiami, bo nie muszę. Nie muszę drzwiami wychodzić. Do widzenia.
Będziesz naprawiał. Jaki cringe.
Co tu się odwaliło, widzowie? Jak wam się podobała postać dostojnego pana? Lecimy z następną.
Moi drodzy, teraz będę wściekłym dziepachorem, który chce zjeść jedzonko. Dokładnie tak, idziemy. Moi drodzy, był już bezdomny, był dostojny pan, czyli bogaty dziadzio. Teraz jest dziecko, które będzie głodne i rozwścieczone. Ta, daj mi coś do jedzenia! Jestem głodnym dzieckiem.
Przepraszam, przepraszam, a gdzie jakiś dzień dobry, gdzie jakiś szacunek, co?
Dzień dobry. To ja.
No, i widzę, że tutaj się rozumiemy.
Jestem Antuś i chciałbym coś zjeść.
Cześć, Antoś. A czy ty masz w ogóle mleczyki?
Mlecze, mam dużo mlecze.
No to możemy wtedy rozmawiać, bo tu ja tylko w mleczach przyjmuję płatności. Dobra, co by dla ciebie było?
Mlecze.
Ale ty nie rozrzucaj mleczy, co ty dostałeś od rodziców mleczy i rozrzucasz może trochę szacunku do pieniędzy, co?
Chcę coś do picia, sucho mi w buzi.
Właśnie widzę, że tyle śliny ci cieknie, że na pewno ci musi być sucho w buzi. To nam mogą być kolce, te nie kolce, te komputer, taka ta kola, kola?
Sucho mi w buzi. Kola. Tak.
Dobra, i co jeszcze będzie w zamówieniu?
Frytasy.
Frytasy będą, co jeszcze będzie w zamówieniu?
Big Mac.
Co jeszcze będzie w zamówieniu?
Happy Meal.
Happy Meale się skończyły.
A ten z wystawy?
Ten wystawy jest przeterminowany 3 miesiące.
To będzie też git.
Dobra. Ale nie odpowiadam, jak będzie, jak ta ślina się zamieni na wymiociny.
Kurczaki.
Dobra.
Kurczaki.
Dobra, no i co jeszcze pan chce?
Kurczaki.
No już są kuciaki.
Dwa kurczaki.
Jest tylko jeden. Dobra, są dwa kuciaki, masz rację. Co jeszcze pan chce?
Burrito.
Co?
W sensie McWrap.
Jakie burrito? Burrito to nie jesteśmy w Meksyku. Co jeszcze? Koniec, już nie mam w zamówieniu nic więcej.
To wszystko.
Jest limit. Dobra, to będzie teraz tak. Ja już panu policzę, a czy w sumie to tobie, mały kidosku.
Co ty powiedziałeś? Gram w Fortnite najlepiej.
Grasz w Fortnite najlepiej, tak? A w zero budowania czy w budowanie?
Budowanie.
A to jesteś faktycznie dobrym kidoskiem. No dobra, to dobra, to ja ci daję proszę zamówienie. Proszę bardzo.
Dzięks.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dzięks. Dzięks, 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 dzięks.
O, przepraszam, bo tutaj wypadł mi jeden kuciak. Mam nadzieję, że się nie obrazisz. Dobra, i teraz tak. Za to będzie 17 mleczy.
Las. C 17.
Ale to były 3, a nie 17. Ty nie umiesz liczyć, kidosku.
7, 18.
4, 5. Jeszcze dużo więcej.
24.
Ale zaraz zadzwonię po twoich rodziców. Co ty w ogóle wyprawiasz?
38. Nara, nara, to ja byłem dzieckiem.
Przyszedłeś do...
Pa, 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 pa.
Kto jest twoim rodzicem? Zaraz do niego zadzwonię.
Nie mam rodziców.
No to skąd ty masz mlecze?
Zerwałem tu z tego z pola.
Ale to są moje mlecze, nie masz prawa. Zaraz ci na policję podam.
Ej.
To.
Ej.
No nie ma te... Co mi po stole latasz? Wypadł z mojego McDonalda.
Nie.
Ej, nie, kidosku, nie płacz proszę, chodź tu. Halo, ja jestem owca Lolo.
Przepraszam.
Kidosku, zajęta jest łazienka, nie widzisz, że jest zajęta?
Ja nie chciałem.
Kidosku, a czy... O to dobra, to nie płacz, a czy ty... Skąd ty masz te pieniądze? Je zerwałeś, tak?
Zerwałem.
Ale to są moje mlecze, wiesz, że ty powinieneś mi je oddać.
No to oddałem, zapłaciłem za jedzonko.
No dobra, dobra, idź stąd już. Wypadł. No wypadł, bo to jest mój McDonald's.
Jeszcze się policzę. W Fortnite nie będziesz miał szans ze mną.
Ty jak nie policzymy się, bo ty liczyć nie umiesz, narka.
Do widzenia.
Dobra, postać dziecka minęła, moi drodzy, lecimy z kolejną postacią.
Moi mili, teraz będę złodziejem! Dokładnie tak jak widzicie mnie, jestem teraz złodziejem. Idę się włamać do McDonalda podczas jego pobytu w tamtym miejscu. Także idziemy, idziemy. Teraz tak.
Co to za dźwięki? Ej! Co pan robi? Proszę wyjść stamtąd. Panie, ale pan wygląda jak kominiarz. Kominy już były sprawdzone. Proszę pana.
Kominiarz, tak, to ja, a tak, to ja kominiarz.
Ale masz nohal wielki.
No bo jestem kominiarzem.
Ale kominy to w drugą stronę. Gdzie pan idzie do magazynu?
Bo muszę sprawdzić najpierw underground, you know.
Ale, man, underground is very clear, but underground is not have a komin.
Emily Seclamandero.
Masz zęby jak, nie wiem, jakbyś był reklamą pasy do zębów.
Akrelemanto Santarello.
Ble, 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 ble. Tylko tyle rozumiem. Co, wypadł z mojego, co ty w ogóle w magazynie robisz? Idź stąd, idziemy do...
Tak naprawdę, głupcu, jestem złodziejem.
No to zostałeś przyłapany na byciu złodziejem.
<laughs> Nie, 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 to tak nie działa.
No działa. Ja mam miecz, a ty nie. I mogę ci teraz pobić.
Ej! Ej, dobra, to...
Jestem najgorszym złodziejem w moim życiu. Ja nie wytrzymam. Dobra, widzowie, ostatnia postać została, nie? Złodziej to była tragedia.
Teraz jesteśmy, moi drodzy, Neandertalczykiem. Uga buga, idziemy do niego. Nawet powiemy, że nie wiemy nawet, co to jest McDonald's. Idziemy. Ostatnia postać! Uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga, uga buga.
Co to za dźwięk? Ej! Proszę pana, proszę wyjść z mojej za kasy, no co ty pan robi?
Ba la la la.
A pan ma brodę fajną, pan wygląda jak Sigma.
O. Baby, baby, baby.
Ej, ty nie umiesz... Ej, my się dogadamy! Ble, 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 ble.
Baby, baby, baby.
Ble, ble.
Baby, baby.
Ble, ble, ble.
Baby, baby, baby.
Ble, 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 ble.
Baby, baby, baby.
A, dobra, nie mogę gadać w pracy po moim języku. O, czemu ty jesz? Zapłaciłeś za to?
Baby, baby.
No nie, zapłaciłeś za to, czy nie zapłaciłeś za to?
Nie.
Ej, nie. Ja też tak umiem mówić. Nie.
Nie.
Ale proszę, możesz wyjść mi za tę kasę, bo cię obsłużę, ale proszę tylko się zachowywać jak człowiek.
Tak, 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 tak.
Dzień dobry, jestem Lolo Lolo Lolowski i w czym mogę pomóc?
Tak. Tak.
Tak?
Tak.
Czyli mam pomóc, tak?
Tak.
A w czym?
Tak.
Dobra, chce pan zjeść.
Tak.
Okej, to mamy, mogę panu... A pan co lubi jeść? Mecho pewnie. Pan wygląda na takiego, co lubi mecho.
Tak, tak.
To ja panu zaproponuję kuciaka w panierce. Takiego kuciaka.
Nie, nie, nie.
Nie?
Nie.
No to może frytki. Frytki to są ziemniaki takie. Dobre to i tanie. Pan będzie miał w lecie.
Czy coś innego? Pan się zaciął?
No, nie.
No to co pan chce? Dobra, ja panu pokażę. Może Coca-Cola. To jest taki napój, ale on jest gazowany, może pan...
Coca-Cola.
Coca-Cola, no. Chce pan taki napój, tylko zimny.
Tak, tak, tak.
No to dobra, no to będzie Coca-Cola. I co jeszcze dla pana?
Tak.
Dobra, Coca-Cola, może Big Mac?
Nie.
Może McWrap?
Nie, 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 nie.
Cola tylko?
Tak.
Ja wiem, ja mam specjalne menu dla takich jak...
To?
Dobra?
Jakie?
Zgniła pyra.
Tak, tak.
Dobra, to ja panu dam, bo to ogólnie za darmo rozdajemy. To są odpady i...
Tak.
A pan zapłaci może, co?
Tak. Tak. Ogień, ogień.
Ej, ej, ognia to ty jeszcze nie wynalazłeś, proszę pana.
Buga, buga. Ogień, ogień. Ogień, ogień, uga, buga.
Skąd ty wiesz, co to jest ogień? To jest ognia to jeszcze nie No zostaw, ej, czemu mi się butelka przypali?
Uga, buga, ogień, ogień, uga, buga. Uga, buga, ogień, ogień.
No co ty robisz?
<laughs> Uga, buga, ogień, ogień.
Zostaw!
Ogień, ogień, uga, buga.
Co za...
<laughs>
Ja nie mogę, widzę, z dzisiejszego odcinka jest tak głupi. Skończmy, nie? Zapytamy się już go jutro, jak mu przebiegła praca, naprawdę, to już za dużo się działo.